Były kwestie różnych imprez organizowanych przez szkoły. I te właśnie w jakiś sposób też wyznaczały rytm życia mieszkańców, bo wielu mieszkańców w tych właśnie imprezach czy <clears throat> festynach przy okazji organizowanych uczestniczyło. Tu chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy włączają się do tego typu przedsięwzięć, przede wszystkim sponsorom wspierającym te działania, bez względu na to, kto jest ich głównym bądź współorganizatorem. Zawsze miło jest, gdy społeczeństwo nawzajem tworzy sobie warunki do tego, aby przy udziale tych właśnie głównych organizatorów móc dobrze i miło spędzić czas. To takie sprawy, powiedzmy, natury społecznej. Z tych bardziej urzędowo-ekonomicznych to przede wszystkim kwestie dalej przeciągających się negocjacji z zakładem Energa w Sopocie, zakładem oświetlenia. Do dzisiaj mamy tylko aneksowaną umowę z zeszłego roku, bo warunki, jakie przedstawia nam Energa Sopot, co prawda inne gminy je zaakceptowały. Ja jednak uważam, że należy jeszcze ciągle starać się, aby ta oferta, czy te warunki, które Energa przedstawia, <clears throat> były dla nas korzystniejsze, tym bardziej, że równolegle kończymy już, czy właściwie już prawie skończyliśmy przygotowania do ogłoszenia przetargu na zakup energii elektrycznej na wolnym rynku. Spodziewam się, że w najbliższych 2 tygodniach powinniśmy zakończyć wszystkie kwestie związane z podpisaniem umowy, ale umowy tylko do końca tego roku, z tego względu, że właśnie przetarg na zakup energii czynnej w znacznym stopniu powinien być, efekt jego powinien przynieść nam wymierne korzyści materialne. Również w tym okresie odbyło się posiedzenie <clears throat> Zarządu Lokalnej Grupy Działania Stolem, gdzie były rozpatrywane tak zwane małe projekty. Z naszej gminy wpłynęły 3 takie małe projekty. Jeden projekt złożyła pani dyrektor biblioteki, to jest na informatyzację, tu jest pani dyrektor, dobrze, tak możemy to nazwać, na informatyzację działań naszej biblioteki. Drugi złożył pan dyrektor Ośrodka Kultury na doposażenie Ośrodka Kultury w niezbędny sprzęt. I trzeci złożyła gmina, to jest konkretnie na budowę ścieżki chodnika o walorach edukacyjno-przyrodniczych w rejonie naszego ośrodka zdrowia. Wszystkie te 3 projekty uzyskały W stosunku do innych projektów dobrą ocenę i wszystkie one zostały skierowane do Urzędu Marszałkowskiego z taką sygnaturą zalecenia do realizacji. Odbył się również konwent wójtów, kolejny konwent wójtów organizowany tym razem przez gminę Karsin we Wielu. Tematyka tego konwentu to przede wszystkim sprawy związane z współpracą samorządu powiatu kościerskiego z samorządami innych powiatów w kontekście strategii rozwoju ziemi kościersko-zaborskiej. Były dyskusje, szły właśnie w tę stronę, aby powiat kościerski wzmógł swoją aktywność wśród innych samorządów i aby Jezioro Wdzydze stało się znakiem rozpoznawczym tej części Kaszub i jako takie koło zamachowe dla rozwoju turystyki. Główny nacisk, oprócz innych zresztą aspektów sprawy, kładliśmy, ja przynajmniej w imieniu naszej gminy kładłem na rozwinięcie sieci drogowej w kierunku właśnie Jeziora Wdzydzkiego. Również tematem tego spotkania były sprawy związane z opłatami adiacenckimi i rentami planistycznymi. <clears throat> Umówiliśmy się samorządowcy, że jeszcze w tym roku przygotujemy wspólne stanowisko oraz plan działania ukierunkowany na to, aby we wszystkich samorządach naszego powiatu w podobnym stopniu, oczywiście jest to decyzja Rady Gminy, ale projekty będziemy przedkładali podobne, aby wprowadzać tego typu uchwały związane właśnie z regulacją i porządkowaniem urbanistycznym wynikającym z tych właśnie opłat. Odbyło się również spotkanie, o którym mowa była na nie poprzedniej, ale jeszcze wcześniejszej sesji z inicjatywy Rady, radnych, związane z likwidacją szkód łowieckich. Zorganizowaliśmy to spotkanie, zaprosiliśmy na to spotkanie oczywiście oprócz radnych państwa właśnie, zaprosiliśmy przedstawicieli rolników. Poprzez sołtysów staraliśmy się jak najszerzej rozpropagować te informacje. Zresztą rolnicy licznie przybyli na to spotkanie, ale także przybyli przedstawiciele wszystkich kół łowieckich działających na terenie naszej gminy, a także przedstawiciele Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego oraz przedstawiciele właściciela tych zwierząt, czyli konkretnie gminy Skarbu Państwa, Lasów Państwowych, które reprezentował pan nadleśniczy.
Co do przebiegu, to może nie będę informował w szczegółach. Ci z Państwa, którzy byli zainteresowani, mieli okazję wysłuchać racji wszystkich ze stron. Oczywiście racje i z jednej strony rolników, z drugiej strony kół łowieckich, no, były oparte przede wszystkim o prawo łowieckie. Tam też padła deklaracja, że przekażemy sołtysom oraz wszystkim zainteresowanym ewentualnie takie wademecum, taki rodzaj podręcznika, który pokazuje, jak działać w przypadkach właśnie, gdy w danych uprawach występują szkody łowieckie. Myślę, że samo spotkanie, jego przebieg i potem ewentualne wnioski, które zostały sformułowane, w dużym stopniu wyjaśniły stronom swoje stanowiska, metodologię działania oraz racje i argumenty. Już sam fakt ich wyartykułowania na pewno zbliżył stanowiska stron. Trudno tutaj mówić o tym, że nastąpiła ogólna miłość i zgoda, bo tutaj trudno o pogodzenie ognia z wodą, ale na pewno takie spotkanie dużo wnosi w relacjach interpersonalnych pomiędzy właśnie zainteresowanymi stronami. Padła też propozycja, aby takie spotkania przynajmniej raz w roku się odbywały, niekoniecznie w urzędzie gminy, w plenerze, żeby po prostu mogły sobie strony nawzajem wyjaśnić swoje stanowiska i wspólnie podejmować działania. Kolejne sprawy to akurat właśnie w tym tygodniu, w środę, w ubiegłym tygodniu, przepraszam, minął czas składania ofert w konkursie na stanowisko dyrektora gimnazjum oraz dyrektora szkoły w Kaliszu. Konkurs przed nami już niebawem. Także odbyło się spotkanie w sprawie właśnie dróg śródleśnych, o których tutaj pan radny Andrzej Napielski wspomniał. Chodzi konkretnie o to, aby szukać jak najwięcej partnerów do poprawiania stanu nawierzchni tych właśnie dróg, często właśnie dewastowanych podczas zintensyfikowania prac związanych z wywozem drewna z lasu. Akurat przedmiotem tego spotkania to drogi w rejonie sołectwa Piechowice, konkretnie droga z Piechowic, tak byśmy ją nazwali, z Piechowic do Wiela i, przepraszam, nie z Piechowic, tylko z Dziemian do Wiela przez Zarośle, ale dalej przez sołectwo Jastrzębie Piechowice i droga w kierunku miejscowości Rów.
Tam właśnie jest i wola, i też możliwości, aby oprócz samych lasów, czy ewentualnie gminy, włączyła się w to także Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i też może prywatni zainteresowani właściciele posesji znajdujących się w tym rejonie. W ubiegły piątek odbyła się wojewódzkie uroczystości związane z obchodami Światowego Dnia Spółdzielczości. Było to spotkanie w Bolesławowie. Udział, zresztą bardzo, bardzo szeroki udział i parlamentarzystów, marszałek, przewodniczący sejmiku. Miało to charakter raczej związany z pewnym uświetnieniem tego Międzynarodowego Roku Spółdzielczości, ale także ze wskazaniem na to, aby w jak najszerszym stopniu propagować ideę wspólnych działań lokalnych środowisk. Odbyło się także spotkanie, ja odbyłem spotkanie ze starostą, wspólne starosta nadleśniczy w sprawie właśnie dróg. Konkretnie chodzi tutaj o drogę Kalisz-Loryniec, gdzie już na poprzedniej sesji informowałem, że starostwo raczej wycofuje się ze współfinansowania. Po tym spotkaniu starostwo wraca do stołu rozmów i deklaruje, że jest gotowe jednak w sprawie uczestniczyć. Umówiliśmy się, że do jutra starostwo dostarczy nam niezbędne dokumenty, a my opracujemy coś w rodzaju koncepcji związanej z tak zwaną obwodnicą Wdzyddzką, co w żadnym razie nie będzie czy nie zatrzyma naszych działań, przygotowań i realizacji tego odcinka drogi, który przebiega przez samą miejscowość Kalisz na Kitowie. Również nastąpiło przekazanie placu budowy na inwestycji kanalizacja w Raduniu i został zrealizowany program rzeczowo-finansowy, który określa zakres oraz finansowanie, zakres czasowy i przedmiotowy tego zadania, rozpisany na etapy oraz zasady finansowania, czyli płatności z tego wynikających. Myślę, że po tym przyjęciu planu rzeczowo-finansowego przez firmę, która przetarg wygrała i z którą podpisaliśmy umowę, możemy powiedzieć, że jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, bo firma ta zgodziła się na wszystkie nasze propozycje co do dat i kwot oraz zakresu prowadzonych prac w trakcie tej inwestycji. Samo rozpoczęcie robót ma nastąpić 1 lipca.
Również jeśli chodzi o projekt pod hasłem rehabilitacja, on oczywiście ma dłuższy tytuł, przygotowaliśmy dokumenty uzupełniające i tak samo z naszej strony, jak i ze strony naszego partnera, czyli NZOZ Przychodnia. Wszystkie dokumenty, które Urząd Marszałkowski oczekiwał, zostały <clears throat> w tym krótkim terminie, jaki nam dano, przygotowane i dostarczone do Urzędu Marszałkowskiego, a podpisanie umowy co do finansowania, czyli tej umowy na 800 tysięcy złotych, jaką mamy zagwarantowane na to zadanie, ma nastąpić 2 lipca, czyli w przyszły poniedziałek. Czy to będzie forma uroczysta? Raczej spodziewamy, że to będzie forma uroczysta z tego względu, że są to już prawie ostatnie pieniądze, tak zwane unijne. Jak pamiętamy, ileś tam lat temu, gdy pierwsze umowy były podpisywane, to to się odbywało właśnie w takiej formie uroczystej. Potem było to bardziej tak zbiurokratyzowane, czy w sensie takim, że myśmy to podpisywali z panią skarbnik w takich pokoikach, a teraz, skoro są to ostatnie pieniądze, widać Urzędowi Marszałkowskiemu zależy, żeby i temu nadać medialnie większy wymiar. I ostatnia sprawa to dość dużo czasu zajmują nam działania związane z przygotowaniem ewentualnym, przygotowaniem umowy i realizacją działania związanego z rekultywacją naszego składowiska odpadów w Dziemianach. Są to działania przede wszystkim polegające na tym, że Starostwo Powiatowe ma do poniedziałku wydać decyzję odnośnie właśnie zmiany decyzji o rekultywacji z użyciem tej technologii, którą firma MDW, o której wspomniałem na ostatniej sesji, z wykorzystaniem tej technologii miałoby być to składowisko rekultywowane. Jaka będzie decyzja starostwa, czy to rzeczywiście stanie się w poniedziałek, mi trudno powiedzieć. W każdym razie w tych działaniach bierze udział oprócz firmy MDW, starostwa, także Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, jej pracownicy, chociaż oni nie są stroną w tym postępowaniu, ale z racji swojej fachowości i dysponowania tym potencjałem ludzkim Fachowców, to właśnie RWOŚ zaangażował się w te starania. Chodzi po prostu o to, aby technologia ta właśnie opatentowana przez firmę MDW, która miałaby ewentualnie być wykorzystana przy rekultywacji naszego składowiska, no, jeszcze na tym terenie no, w mało przypadkach znana, żeby starostwo miało pełne przekonanie, że jest to najlepsza z możliwych technologii. Akurat wczoraj miałem okazję przyglądać się rekultywacji składowiska właśnie za pomocą tej technologii w Wicku, w powiecie lęborskim. To tyle, dziękuję.